A w dzisiejszym odcinku zrobię Wam recenzję wkrętarki. Ale pokrótce mała historia wkrętarek. Pierwsza moja wkrętarka, jaką kupiłem, jeszcze byłem studentem. Chciałem kupić szybciutko jakąkolwiek wkrętarkę, żeby złożyć jakiś regał. Pobiegłem do Lombardu, była tam już godzina dosyć późna, bo gdzieś koło 23, ja miałem niedaleko Lombard. Kupiłem jakiegoś no-name'a. Przyszedłem do domu, wielce ukochany, pierwsza wkrętarka, pokazuję ją żonie. Nacisnąłem, ładnie działa, huczy, buczy, a żona się mnie pyta, dlaczego leci z niej u góry taki dym. Oczywiście po chwili już nie działała, pobiegłem do Lombardu, oczywiście uznali gwarancję, wymienili na jakąś inną, dopłaciłem, wziąłem wkrętarkę Macallistera, jakiś początkowy model, tutaj gdzieś nawet mam jakiś taki model, nie pamiętam, tutaj mam baterię od niej jeszcze, ale nie wiem, co to za wkrętarka, w każdym razie na 10,8 V akumulatorki i powiem Wam, że ona jest całkiem przyzwoita, nie ma zbyt dużej mocy. Do takich prac bardziej budowlanych, czy jakiś remont domu, to ona się nie za bardzo nada, ale do poskładania mebli, do jakiegoś majsterkowania i tak dalej, jak najbardziej myślę, że się nada. Tego modelu na pewno już nie ma, bo ta firma dosyć szybko zmienia swoje asortymenty i wycofują je i wprowadzają nowe, ale myślę, że w granicach 150-200 może złotych dostaniecie jakiegoś fajnego Macallistera. Ogólnie lubię dosyć narzędzia firmy Macallister, to jest to Chińczyk z Castoramy. Mam sporo narzędzi Macallistera i powiem Wam, że trzymają one naprawdę poziom i to takie, ja raczej nie dbam o narzędzia, bo według mnie narzędzie ma działać i po prostu u mnie mają ciężko, jeżeli coś robię, czy tam młoty, czy inne rzeczy. Ta wkrętarka dawała radę, miałem do niej dwa akumulatory, ale po prostu padły akumulatory i nie dało się ich dokupić. A jeżeli się dało jeszcze na początku kiedyś dawno temu dokupić, to były piekielnie drogie, więc opłacało się kupić nową wkrętarkę. No ale o to chodzi firmom, tak? Żeby po prostu kupić nową wkrętarkę. No i interes się kręci, postarzanie produktów i te sprawy, no ale nie będę w to wnikał. I tak przeleżała sobie, bo szkoda mi było jej wyrzucić, bo sama wkrętarka była dobra, można było ją podpiąć pod akumulator 12 V i używać jako taką bardzo, bardziej stacjonarną, czy gdzieś na działce taką wkrętarkę pod takim akumulatorem, ponieważ jak mówiłem, ona działa na 10,8 V, więc pod 12 tam też by się jej nic nie stało. No i tak sobie przeleżała, a jeszcze w zestawie była latarka. No i tak sobie przeleżała tych ładnych parę lat z padniętymi do zera akumulatorami, aż w zeszłym roku czy 2 lata temu odkryłem coś takiego, co to są ogniwa 18650, skąd pozyskiwać takie ogniwa, jak regenerować taką wkrętarkę. Na końcu filmiku będziecie mieli link do mojego innego filmu, w którym pokazuję Wam, skąd pobrać takie ogniwa 18650 i jak zregenerować taką wkrętarkę. W tym przypadku było to banalnie proste, ponieważ ta wkrętarka działała na akumulatory litowo-jonowe od razu, więc sama ładowarka, nie trzeba było jej przerabiać i ona działała.
Wszystko ograniczyło się do odkręcenia 4 śrubek, wylutowaniu tamtych akumulatorów. Są to takie akumulatory. Wylutowałem 3 takie akumulatory, ponieważ tutaj 3 wchodzą, jak pamiętam, tak? 3. 3 takie akumulatory wlutowałem. Wlutowałem inne, które zdobyłem za dosłownie tam 2, 3, 5 zł. I mam kolejne dwie nowe baterie i cały czas jako jakaś zapasowa, taka czy do drobniejszych prac jest lżejsza od tej i tak dalej. Więc do dzisiaj ją używam. Jak mi padną akumulatory, biorę, wymieniam następne, ale tamte na razie rok czasu jadę, mam dwie bateryjki. Jestem z niej bardzo zadowolony nadal. Opcja dla takiego majsterkowicza, który chce do lżejszych prac taką wkrętarkę, jak najbardziej Wam polecam. Ale jak wiecie z moich poprzednich filmików, bądź nie wiecie, lubię też majsterkować grubsze rzeczy, typu jakąś altanę robimy, dach teraz będę robił na wiosnę w altanie na działce, będzie bardzo dużo, dużo wkręcania i tak dalej. Więc potrzebowałem czegoś naprawdę mocnego i solidnego. Więc kupiłem coś z serii profesjonalnej. Jest to metaboo BS14.4LI. Powiem Wam, że ta wkrętarka, mimo że działa moim zdaniem tylko na 14,4 V, to naprawdę ma powera przepotężnego. Skłoniło mnie kilka rzeczy. Ogólnie myślałem, że będę chciał 18-voltową, ale w tych wyższych półkach nie jest już do końca tak, że większe napięcie będzie się równało większej mocy. Tam już inne parametry zaczynają wchodzić w grę, pewnie jakieś przełożenia, coś, silniki, amperaże i tak dalej. Więc o ile w tanich takich wkrętarkach po parę złotych, wiadomo, jak macie do wyboru no-name'a 10-woltowego i 18 i 24-woltowego, no to więcej volt automatycznie będziecie mieli mocniejszą wkrętarkę. Tu natomiast już jest troszeczkę inaczej. Powiem Wam tak o, tą wkrętarkę mam już chyba z drugi, trzeci rok. Przeżyła dużo. Tak jak ja Wam mówię, narzędzia mają działać, więc upadki z 2 metrów u niej to jest chleb powszedni. I na beton lądowała, i na trawę, jak robiłem szklarnię. No, to ma działać, tak? Jedyna rzecz od nowości, która była w niej troszeczkę ciulowa, ale nie chciałem się tego reklamować, jest to przełącznik od zmiany biegów, chociaż trochę się już wyrobił. No, faktycznie, wyrobił się. Kiedyś chodził zdecydowanie ciężej i przycinał się, teraz jest już lepiej. I tak jak już wiecie, mamy bieg pierwszy oraz mamy bieg drugi. Pierwszy i drugi. Wkrętarka ma naprawdę bardzo dużą moc. Tutaj dałem teraz na 20. Na drugim biegu jestem w stanie utrzymać. Na pierwszym biegu jestem w stanie utrzymać, ale już jak dam bez sprzęgła naszego, nie ma opcji na pierwszym biegu. Na drugim może utrzymam. Spróbujmy z całej siły. Drugi bieg. Drugi bieg jestem w stanie utrzymać. Pierwszego biegu Ała! Nie jestem w stanie pierwszego biegu trzymać. Z tego co pamiętam, kiedyś z Pawłem, tym, którym robiliśmy oświetlenie LEDowe do auta, on próbował to w dwie ręce złapać, ja to włączałem. Pierwszego biegu nie utrzymacie. Naprawdę ta wkrętarka ma powera. Fajne jest to, że wkrętarka ma 2 lata gwarancji i co teraz jest bardzo ciekawe, 3 lata gwarancji na baterię. Tak, dobrze słyszycie. Wtedy, kiedy ja ją kupowałem, to była jedyna wkrętarka, która dawała w ogóle jakąkolwiek gwarancję chyba na baterię, bo przeważnie to jest albo bardzo krótka gwarancja, albo jej w ogóle nie ma. A tutaj mieliśmy, w sumie jeszcze chyba są nawet na gwarancji, 3 lata na baterię. I było tam oznaczone, że jeżeli pojemność ich spadnie chyba poniżej 60% tego, co miały, to oni wymieniają wam po prostu baterię na nowe. Baterie, tak jak już, baterie są tutaj oczywiście litowo-jonowe. Baterie są tutaj oczywiście litowo-jonowe, więc jak znam życie, w momencie, kiedy one mi padną, wiecie, co z nimi zrobię. Sam je wymienię i zregeneruję. Rozstaw naszego gripa jest od, zaraz wam powiem, od 0,8 mm do 10 mm. Nie wiem dlaczego do 10, spokojnie myślę, że do 13 mogłoby tutaj być. No ale zrobili tak, bo zrobili. Z tego co pamiętam w gwarancji jest to wkrętarka z serii profesjonalnej i tutaj nie macie czegoś takiego, jak w wielu wkrętarkach jest zaznaczone, że nie nadają się do prac profesjonalnych i tak dalej. Więc jeżeli byście kupili jakąś tak powiedzmy toję na firmę i ją jeszcze zarejestrowali na tą firmę, to jeżeli coś się z nią spieprzy, to gwarancji wam nie uznają, ponieważ był to sprzęt nieprzystosowany do ciągłego użytku codziennie. Ta wkrętarka natomiast jest do czegoś takiego przystosowana, w gwarancji jest to nawet opisane, jak wam mówiłem, więc jeżeli macie jakąś firmę budowlaną, możecie taką wkrętarkę kupić, rzucić na firmę, ona może codziennie od rana do wieczora zapieprzać i powinna te 3 lata spokojnie działać, a myślę, że dużo, dużo więcej. Naprawdę jest to porządna wkrętarka. W zestawie były dwie takie bateryjki. Druga się w tym momencie ładuje. Zaraz Wam pokażę ładowarkę. Oczywiście ładowarka do tych baterii była i zestaw bitów, z którego jestem bardzo zadowolony. Tak wygląda zestaw tych bitów. Takie pudełeczko, które się otwiera. Tutaj mamy fajny uchwyt na te bity, do którego sobie bity po prostu wkładamy, pyk, zatrzaskujemy i taki oto uchwyt na szybką wymianę jest. Zestaw bitów jest dosyć duży, jak widzicie. Mamy tutaj od krzyżaków po gwiazdki, torksy, dwa płaskie i imbusy 3 sztuki. Z czego torksów mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć torksów. Zestaw jest fajny i powiem Wam, tak jak już Wam wspominałem, u mnie bity nie mają lekko też. I jak tak się im przyjrzę, To powiem Wam, że jedyny bit, który jakkolwiek widać na nim jakieś ślady użytkowania, to jest duży krzyżak. Jakiekolwiek widać na nim jakieś zadrapanie i odkształcenie. Cała reszta, powiem Wam, że nawet śladu na nich nie ma praktycznie. Więc nie wiem, czy są takie zestawy gotowe do kupienia osobno, czy nie, ale powiem Wam, że te bity metaboo są naprawdę zarypiaste. Bardzo... Zaraz zobaczymy, czy pudełko jest wytrzymałe, bo miotłem tym gdzieś. No, nawet nic nie pękło. Powiem Wam, że w ogóle plastik, który jest użyty do tego pudełka, to jest taki job twoją mać, taki plastik też. Więc szczerze mogę Wam powiedzieć, że jeżeli macie do wydania w granicach 6 stówek, bo tyle mniej więcej ja za nią zapłaciłem, 6-7 stów, to jest to bardzo dobry wybór. Natomiast jeżeli chcecie coś do zwykłego majsterkowania, to powiem Wam, że idźcie do Castoramy, poszukajcie Macallistera. W granicach pewnie 200 zł znajdziecie jakiegoś fajnego. I z doświadczenia powiem Wam, że Macallisterki są dosyć fajną firmą, nie miałem z nimi nigdy problemów, a nawet jeżeli cośkolwiek by się z nimi stało, to te większe markety budowlane, powiem Wam, że naprawdę mają już fajny dział reklamacji. Idziecie, mówicie, nie działa, oni Wam dadzą drugie. Przynajmniej ja takie zawsze miałem doświadczenia, jak coś mi nie działało, to po prostu szedłem i nigdy już nie miałem takich problemów jak kiedyś, że trzeba było się tłumaczyć, że nie działa, może działa, może pan zepsuł. Nie dyskutują, tylko wymieniają. Tutaj jeszcze zobaczcie, jak wygląda ładowarka. Tak wygląda ładowarka, bateryjka tam się już właśnie ładuje. Powiem Wam, że na bardzo długo starczają baterie, a patent jest taki, że nie zużyjecie baterii, że szybciej bateria Wam się załaduje niż zużyje. Więc jeżeli potrzebujecie do pracy ciągłej, to po prostu cały czas możecie pracować tą wkrętarką. Jedną baterią na jednej baterii pracujecie, drugą wrzucacie do ładowania, tamta Wam się wyczerpie, zamieniacie i macie praktycznie nieprzerwaną pracę na tych bateryjkach. Dodatkowo fajną rzeczą jest ta dioda, którą tutaj widzicie, którą włączam. Myślałem, że ona będzie słabo działała, że ona jest od dołu podświetlana, nie gdzieś tutaj od boku, ale powiem Wam, że daje naprawdę radę, jeżeli sobie przysłonicie ręką w ten sposób. Fajnie oświetla Wam jakieś miejsce, gdzie potrzebujecie coś przywiercić, przykręcić. Jak widzicie, w ogóle ta dioda w ogóle jest dosyć mocna, więc działa fajnie. Tutaj macie jeszcze uchwyt, którego nie używam, jak widzicie. Można bity wcisnąć, ale nie wiem, czy by się zbyt fajnie wyciągało stąd. Zaraz zresztą zobaczymy. Jak widzicie, możemy sobie schować tutaj bita i go wyciągnąć. O, dałoby radę, ale myślę, że to się z czasem mogłoby wyrobić. Nie jestem pewien, jeżeli ktoś ma i używa tego, to niech napisze. Ja ze swojej strony, gdybym miał drugi raz kupić jakąś porządną taką wkrętarkę, która przeżywa i remonty i tak dalej, bo przeżywała ona naprawdę i remonty domu i tak dalej, na pewno kupiłbym jeszcze raz jakąś serię metaboo, może niekoniecznie nawet ten model, bo nie wiem, czy on jest jeszcze produkowany, ale na pewno jakąś serię metaboo. Natomiast jeżeli miałbym kupić taką typową majsterkową, taką, żeby sobie coś tam, jakąś płytkę przewiercić, jakiś regalik taki jak ten poskręcać czy coś, to myślę, że jakiś macallister z Castoramy Wam w zupełności wystarczy do takiego czegoś. No i to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie komentarz pod spodem. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to właśnie macie okazję kliknąć subskrybuj, będziecie wtedy na bieżąco z moimi filmikami. Jak tylko wbijecie 150 łapek w górę, wtedy będę widział, że ta seria Wam się podoba i pojawi się kolejny filmik. I do zobaczenia, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Trzymajcie się!